Przed nami 448 odcinek serialu Dziedzictwo. Seher nie chce rozstać się z Yamanem. Mężczyzna zawraca w pół drogi. Spotyka Seher i Cengera, którzy wyjechali za nim. Seher i Yaman padają sobie w ramiona. Tymczasem Zuhal planuje pozbycie się Seher. Sprawdźcie, co jeszcze wydarzy się w 448 odcinku Emanet, Dziedzictwo, odcinek 448 w sobotę, 4 stycznia 2025 roku, o godzina 16:05 w TVP1. Oto, co wydarzy się w nadchodzącym odcinku serialu Emanet. Streszczenie 448 odcinka serialu Dziedzictwo na TVP. Seher, wiedziona miłością i intuicją, nie chce rozstać się z Yamanem. Mężczyzna, choć wyrusza w podróż, zawraca w pół drogi. Spotyka Seher i Cengera, którzy wyjechali za nim. Seher i Yaman padają sobie w ramiona. Tymczasem Zuhal, wściekła na wieść, że nie będzie dłużej mieszkać w rezydencji, planuje pozbycie się Seher. Odchodzi od zmysłów, patrząc na szczęście Yamana i Seher. Duygu i Volkan działają razem, aby jak najszybciej odnaleźć Yasemin. Nie mogą pozwolić, by Ali dopadł ją przed nimi. Duygu jedzie z Alim w nadziei, że przeszkodzi mu w wytropieniu siostry. Zobacz, co się wydarzy w kolejnym odcinku, zdjęcia publikujemy w galerii.